Dzień dobry, witam, cześć wszystkim. Znajduję się nad... Dokładnie jestem jak Stary Wisłok, o tak. W okolicach na wschód od Rzeszowa. Tutaj będę się chwilkę będę się kręcił oraz będę tutaj szukał miejscówek. Nigdy mnie tu nie było, także nie wiem, czego się mogę spodziewać. To Wam pokażę tak na szybko, jak to wygląda. Multum krzaków. Woda jest ogólnie fajna, czysta, tylko że jakieś takie pierdółki na niej pływają. Domyślam się, że za 2-3 tygodnie tutaj nie będzie już możliwości w ogóle zejść, ponieważ będą krzaki wysokie. No i zobaczymy. Głównie będę łowił na malutkie robaczki. Będę się kręcił, będę buszował, będę chodził między krzakami, rzucał gdzie się da. No i zobaczymy. Tak jak mówię, nigdy mnie tu nie było. Także nie wiem nawet w ogóle, czy tu jakaś ryba jest, czy nie. No nic, zobaczymy. Bartek, pozdrawiam. Tak przy okazji. I co? Trzymacie kciuki. Mam nadzieję, że coś uda się złowić. Zaczynam od takiego brązowego robaczka. Często na niego łowię. Najbardziej to bym się ucieszył z okonia, ewentualnie z białorybu jakiegoś. No i tak jak mówię, mam nadzieję, że jakiegoś okonia dorwę. Wczoraj byłem na Wisłoku. Tutaj powiedzmy przy pierwszym moście od zapory. I udało mi się, znaczy złowić nie złowiłem, ale miałem na haku fajnego szczupaka. Widziałem go przez moment. Po prostu założyłem najmniejszego woblera, jakiego miałem, w nadziei, że uda mi się złowić klenia jakiegoś. Bardzo wolno prowadziłem, bardzo wolno, tak żeby tylko wyczuwać pracę woblera.
No i co się okazało, że natknąłem się na jakąś przeszkodę. No i nagle ta przeszkoda zaczęła się ruszać. No i wiedziałem już od razu wiedziałem, że jest to szczupak. I tylko czekałem, kiedy się zepnie. Na moje oko miało plus minus 60 cm. Bo przez chwilkę go na powierzchni zobaczyłem, a później już poszedł z powrotem. No i jak odpływał, to mi takiego środkowego paluszka mi pokazał. Zbyt głęboko tu nie jest, na moje oko maksymalnie, dodając oczywiście kawałek, to maksymalnie może metr, ale ogólnie pół metra według mnie. Także myślę, że nawet jakbym założył wodery, to mógłbym tam przejść na drugą stronę. Dobra, tutaj na razie kończę, także idę kawałek dalej. Mam nadzieję, że też gdzieś kawałek dalej będzie miejsce, żeby zejść na dół. No i zobaczymy. Na razie cichutko, na razie żadnego brania nie było. Tutaj wydaje się być głębiej, ponieważ nie widzę dna przez okulary. Ogólnie Wam powiem, że woda jest ogólnie oczywiście, że cichutko jest na wodzie, nic nie skacze. Tak jakby faktycznie nie było życia w wodzie. A dookoła mega. Ptaszki śpiewają. Gdzieś coś tam w krzakach się poruszy. Także szczerze, to czuję się tutaj tak delikatnie, jakbym był w Bieszczadach.
No i ostatni rzut i idę dalej. Tylko tutaj już sobie podjadę samochodem pewnie na inną miejscówkę, ponieważ tutaj już powiedzmy ten stary Wisłok się kończy. No i zobaczymy, jak tam będzie dalej. Także miejscówka numer 2 zaliczona. Jak na razie ryby wygrywają. Idziemy dalej. Spójrzcie, jak tu jest. Tutaj jest takie delikatne zakole. Tutaj z tej strony za bardzo nie ma jak do wody dojść. Może tutaj się uda. No i zobaczymy, zobaczymy. Szczerze, to by mi się tu bardziej gumaki przydały. No ale dwa, trzy rzuty kontrolne. <laughs> Idę szukać jakiegoś takiego lepszego miejsca. Co wam powiem, że bardzo ciężko tu będzie cokolwiek złowić. No nic, idę dalej.
Ciężko, powiem wam, że bardzo ciężko, nic tu nie ma. Nic tu nie widać. Woda nie żyje. Tylko jest, po prostu jest i tyle. No nic, idę jeszcze kawałek dalej i zobaczymy, czy nie zmienię miejscówki całkowicie. Tutaj mam troszkę lepszy dostęp. Także fajnie, jakby tutaj coś udało się złowić. Żebym wiedział, że czy coś tu jest w tej wodzie, czy totalnie nic. Jak na razie to nic. Mimo tego, że tu wszędzie są drzewa, krzaki, lasy, to i tak tu wieje. <laughs> Słuchajcie, ja kończę, ponieważ jakoś nie widzę tutaj, żeby cokolwiek było. Żadne kółka się nie tworzą na wodzie. Jest woda, aczkolwiek według mnie ona jest martwa. No, a przynajmniej byłem, sprawdziłem. I wiem, że jednak chyba już tutaj nie przyjadę, a przynajmniej nie prędko. W każdym razie, jak się podobało, chociaż kawałek dzikości Wam pokazałem, której dawno nie było na moim kanale. Jak się podobało, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Tak jak mówiłem, w tym roku postaram się wrzucać więcej filmików. Postaram się znaleźć więcej czasu na montaż, na wędkarstwo. No i zobaczymy, co będzie dalej. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Jak jakiś komentarz, jakieś pytanie, to proszę w komentarzu napisać. Możecie się zawsze do mnie odezwać poprzez komentarze na YouTubie albo na Instagramie czy na Facebooku. Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia na następnym filmie. Na razie, pa.